Hejka, hej wszyscy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, nareszcie postanowiłam nagrać filmik, co jem w ciągu dnia. Ostatnio na Instagramie i na Facebooku wystawiłam pytania, jakie filmiki byście chcieli zobaczyć i właśnie to była jedna z odpowiedzi, a więc postanowiłam go dzisiaj nagrać. Wstałam około 11 i zaczęłam szykować tosty, a wczoraj zobaczyłam takie właśnie bardziej fancy tosty na TikToku i mi przyszła <laughs> ochota. Tutaj leję jogurt owocowy, to były leśne owoce, czyli berries. Na tosta dodaję bananka i za chwilę dam blueberries. A na drugiego daję awokado z pieprzem i solą. I możecie sobie pomyśleć, że słone, w sumie słone i słodkie, ale dziwne, ale <laughs> naprawdę było bardzo, bardzo pycha. Tutaj kroję swoje tosty w sideways stronę, tylko przez to, żeby po prostu wyglądały bardziej estetycznie. Tutaj używam Canadian Maple Syrup, czyli syrop klonowy, żeby polać na słodkiego tosta i na owoce, tylko żeby dodać odrobinę smaku. Tadam! Tak, kochani, się prezentuje moje śniadanko.
Również muszę dodać, że codziennie po prostu zmieniam swoje dania, więc nie jem tego samego codziennie, nie liczę swoich kalorii, nie mam żadnej diety i jakby nie mam jakiejś obsesji na tym, że muszę zjeść tyle i tyle, albo tak i tak i o tej godzinie, to po prostu wszystko zależy od dnia. Tutaj jem swoje witaminki B12 i to są takie żelki po prostu z witaminą. Po śniadanku tradycyjnie musi być herbatka. Piszcie w komentarzach, jaką herbatkę lubicie. Ja kocham zieloną. Tutaj na przekąskę około pierwszej godzinie albo drugiej sobie zrobiłam ciasteczka Borbony 3, do tego blueberries, bitą śmietanę i mleko, żeby zanurzać ciasteczka. Oczywiście tutaj oglądam swój serial i właśnie mam taką szybką przekąskę przed obiadem. Dzisiaj niedziela, więc tato zrobił pyszny obiadek. Jedliśmy go około godziny 3. Tutaj mamy ziemniaki z currym, z kurczakiem i z surówką. Moja druga przekąska wygląda właśnie tak. Wczoraj z mamą piekłyśmy muffinki z czekoladą, z kawałkami czekolady i tak nam wyszły. Tutaj już robiłam swoje lekcje z japońskiego, a więc postanowiłam przekąsić muffinki. Sobie zostawiłam dwa na dzisiaj specjalnie. To chyba było godzinę po obiadku, a więc około 4. Kochani, zapomniałam, około 6, 7 mama mi zrobiła niespodziankę i zrobiła mi lody z bezą, z bitą śmietaną i z blueberries. Ostatni posiłek dnia około 8 z herbatką jadłam tosty z mozzarellą, z pomidorkami, oliwkami, serkiem, papryką i awokado.
Okej, kochani, dzisiaj pierwszy raz tak na żywo się do Was odzywam, ale jak widzicie, mam blond włosy. <laughs> Kochani, znaczy w sumie rozjaśniłam sobie włosy bleachem i teraz mam taki blond bardzo. Tutaj są troszkę ciemniejsze, ale wiecie, to są roots, ale tak to mam taki blond na sobie. I będę farbować włosy na jakiś szalony kolor w ten piątek. A więc możecie zgadywać w komentarzach, na jaki kolor będę farbować włosy. Ale potem zableachowałam, żeby teraz co miesiąc bym mogła sobie zmieniać jakby kolor, przez to, że są blond, a więc będzie łatwiej niż z brunetki zrobić jakiś szalony kolor, dlatego też teraz jestem blondynką. Są troszkę takie żółtawe, bo nie użyłam tonera, ale nie potrzebuję go używać, bo chcę mieć inny kolor niż blond. A więc takie <laughs> małe szybkie wyjaśnienie z tym, co się dzieje na mojej głowie. Kochani, druga rzecz to, jeżeli dzisiaj widzieliście, to jadłam mięso. Na obiad mieliśmy curry, czyli kurczak. I w ostatnim filmiku update'owym powiedziałam, że jestem vegetarian. Niestety musiałam przestać tą dietę przez to, że no przez powody zdrowia, rzeczy <laughs> z moim zdrowiem. Po prostu nie mogłam być vegetarian teraz w tym wieku przynajmniej. Ale jestem jakby pollitarian, chyba się mówi pescatarian, a więc jem tylko kurczaka i rybę, nie jem innych gatunków mięsa. Kurczę, strasznie mi się <laughs> myli dzisiaj z polskim, bo cały czas mam, wiecie, szkołę online po angielsku i prawie nie mówię po polsku. Ale tak, nie jem innych mięs, jem tylko kurczak i rybę, bo po pierwsze nie smakują mi, a po drugie, no czerwone mięso jest bardzo, bardzo złe dla świata, a więc wolę go nie jeść. <laughs> A więc i tak też troszkę pomagam światu i tylko po prostu muszę iron, a więc muszę jeść kurczaka, chociaż i rybę. A więc taki mały update, kochani, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Komentujcie, jakie filmiki chcecie zobaczyć następnie. Też pamiętajcie, żeby dodać mnie na Instagramie i na Facebooku. Linki są poniżej, bo tam zawsze pytam, wiecie, pytania, jakie chcecie zobaczyć filmik i takie tam. Ten filmik właśnie był, ktoś go chciał zobaczyć i dlatego go nagrałam. A więc pamiętajcie po prostu, żeby odwiedzać mnie na Instagramie, na Facebooku, też mam TikToka. I kochani, do następnego filmiku. Buziaczki. Mua. Bye!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.